Parę lat temu w tym miejscu udało postawić się monument, który mówi nam, że w tym miejscu istniała synagoga, heder, mykwa, również pierwszy cmentarz żydowski. To miejsce było bardzo ważne dla Żydów, dlatego że tu, gdzie stoi za wami ten blok, to tak jakby toczyło się religijne życie, ale nie tylko religijne, życie Żydów biłgorajskich. Synagoga, wiadomo, jest domem modlitwy, gdzie co piątek Żydzi w szabas gromadzili się na modlitwie. Był heder, który był domem nauki, dlatego że oprócz szkoły państwowej, która no, wymagała ukończenia 4 klas, no, Żydzi przykładają zresztą bardzo wagę do tego, żeby kształcić swoje dzieci. W związku z tym zakładali chedery, w którym żydowskie dzieci, młodzież mogła się uczyć więcej niż przez 4 lata, bo jak może wiecie, przed wojną obowiązkowa szkoła trwała tylko no, przez 4 klasy szkoły powszechnej, podstawowej. Była mykwa, która jest żydowską łaźnią, łaźnią religijną, w którym dokonywano rytualnych tak jakby kąpieli. Były ubojnie koszerne, były domy pomocy dla biednych, no bo przed wojną bieda dotykała wszystkich i chrześcijan, i Żydów, i prawosławnych, którzy tutaj również mieszkali. Więc jest to miejsce bardzo ważne. Być może zastanawia Was, co tutaj robią takie malutkie kamyki. Kto to te kamyki wrzucił i próbował zdewastować pomnik. Otóż nie, świadczy to o tym, że przychodzą tutaj ludzie, którzy jakiś związek z Żydami biłgorajskimi mają lub chcą im oddać szacunek. Dlatego, że w miejscach pamięci na cmentarzach żydowskich takim oddaniem szacunku jest nie położenie kwiatów, tylko położenie kamyka.